Znajdujemy się na terenie gminy Dorohusk nad Zalewem Husynnym, który ma sto dwadzieścia hektarów. Jest taką perełką turystyczną naszej gminy. To jest piknik, który się odbywa w ramach projektu, który realizujemy wspólnie z czterema gminami w ramach współpracy projektu Polska, Ukraina, Białoruś. Są to gminy Leśniowice, Żmudź, Wojsławice, Dorohusk i ukraińska gmina Huszcza.
W dniu dzisiejszym Kasa Stefczyka bierze udział w pikniku integracyjnym, wieńczącym tutaj cały projekt taki transgraniczny współpracy polsko-ukraińskiej. Kasa Stefczyka przygotowała dla odwiedzających tutaj biorących udział w dzisiejszym pikniku loterię fantową. Wystarczy u nas wypełnić ankietę i będzie można odebrać gadżet. Dzieci mogą sobie zrobić zdjęcie na specjalnie przygotowanej tutaj za mną ściance. Będą także atrakcje później przygotowane zabawy z naszym Filipem. U nas na stanowisku tutaj dalej. Jedna z naszych pracownic, tutaj artystka, podejmie się tego wyzwania i będzie malowała dzieciom jeszcze buzię. Można wygrać przeróżne gadżety, zaczynając od jakichś drobnych długopisów, markerów, lizaków, nawet po pendrive'y.
Oprócz tej imprezy, która jest jakby uwieńczeniem inwestycji realizowanej w Dorohusku, zaplanowanych jest szereg działań promocyjnych. Ta współpraca kulturalna nawet w tym projekcie jest jeszcze szeroka i jeszcze długo, dużo takich imprez będzie w przyszłości realizowanych. W ramach tego projektu zrobione jest to molo, zrobiona jest plaża, przy plaży stoją ławeczki.
Kąpielisko jest otwarte od dziesiątej do osiemnastej codziennie. Nasza rola ratowników polega tutaj głównie na obserwowaniu ludzi, tak, wykrywaniu sytuacji niebezpiecznych. Ukraińcy bardzo często tutaj przychodzą, kąpią się, ale jest to raczej spokojne towarzystwo.
Tam taki pan w okularach, w czapeczce białej, no, pszczółka może go przyprowadzi. Jest pan z żoną, tak? Żo- o pięknie, cała rodzina jest. Zapraszamy całą rodzinę do nas tutaj na scenę.
Jaka to bajka?
Słuchajcie, nie, to za łatwe, to za łatwe. Wawelskiego, gdzie jest? Bardzo dobrze, kropka.
Drogie panie, szanowni panowie, chciałbym wyrazić swoją wielką radość, że tak wiele inwestycji finansowanych z funduszy europejskich jest realizowanych na terenie tego powiatu. Proszę państwa, to jest niezwykle piękne miejsce. Nie byłoby ono tak piękne, gdyby nie fundusze europejskie. Jeśli będziemy razem współpracować, tych funduszy będzie jeszcze więcej. Wszystkiego dobrego i dobrej zabawy. Dziękuję bardzo.